M F C zaprasza na materiał.
Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnej recenzji Toy Bizu. Dzisiaj nadal jesteśmy w roku dziewięćdziesiątym ósmym, a dzisiaj zmierzymy się z serią o nazwie Bug Busters. Yy, seria zawierała tylko cztery figurki. Był to Jack o' Lantern, Vulture, był jeszcze Spider-Man i Silver Sable, czyli yy, Srebrna Szabla, jak to było w bajce animowanej. Ja posiadam tylko dwie figurki, z czego jedną, no prawie że kompletną, można powiedzieć, jest to Jack o' Lantern, tutaj umieszczony, ponieważ do każdej figurki z tej serii był zamieszczony taki oto robal. I tak jak wspomniałem, w tym jeszcze, w tym momencie teraz pokażę, jak wyglądały, czyli mieliśmy jeszcze tutaj Spidermana z tym swoim robalem oraz Silver Sable i też ona miała takiego robala. Podobnie jak takiego robala także miał nasz sęp tutaj, e, widoczny. No ale dobrze, przybliżmy te dwie figurki, które tutaj posiadam. Może przybliżę na początek Jack o' Lantern, posiada, ponieważ posiada on tego robala. Na początku sprawdźmy, o co chodzi z tym robalem. E, były takie oto robale różne, dziwne i one miały dysk. I ogólnie, jeżeli się odwłok tego robala wciśnie, to jego paszcza się otwiera i w tym momencie, jeżeli załadowalibyśmy ten dysk, zamknęli paszczę i nacisnęli, to ten dysk, no, chyba wystrzeliwał, wystrzeliwał stąd, z tej paszczy, z tych tutaj szczypiec. Tak to chyba było. Jak było w, w tym, w praktyce, no bo w teorii tak było, w praktyce no myślę, że chyba tak samo, że on gdzieś tam jakoś sobie strzelał. No i każdy robal właśnie w taki sposób strzelał tym yy, dyskiem. Robale są w całości plastikowe, ich łapska, a także tutaj, chociaż może, nie, chyba, chyba czułki są z takiej lekkiej gumy, tak, czułki są lekko gumowe, ale łapy już są natomiast całkowicie z plastiku, także taki robal mógł się nam łatwo połamać. No i tutaj mamy też metryczkę jego wbitą, ale straszna lipa, jakaś taka zalana farbą. No dobra, no to takiego robala posiadam tylko jednego, nawet nie wiem w sumie jak, bo zdawało mi się, że samego Jack o' Lanterna kupiłem gdzieś na Olixie, ale chyba bez robala, nie wiem skąd tego robala posiadam, ale może, może, może kupiłem rzeczywiście ich w pakiecie. Pamięć zawodna, mogę już tego nie pamiętać. Sam nasz Jack o' Lantern prezentuje się następnie.
Yy, tako. Dziwnie trochę ma ręce zrobione, ponieważ ma na stawach kulkowych, co nie jest złym pomysłem, tylko że natomiast ich, jego dłoni nie można w ogóle obrócić. Nie ma tu gdzieś elementu ruchomego. W łokciu są, ale widzicie, co on robi, no tylko tak, tak o, robi. No ale jak go damy łapska mu do góry, no to idzie uuu, uuu, typowo na Halloween. <laughs> Strach taki o. Idzie strach. No dobra, ale no cóż, do zabawy byłby trochę dziwny, bo nie można byłoby mu tej y, dłoni jednak tutaj obrócić. Nie wiem, moim zdaniem powinien mieć gdzieś tutaj w tym miejscu rękawicy zamontowany po prostu y, bolec, żeby tą łapę mu można było obrócić. Y, no i standardowe punkty artykulacji w kończynach. Nóg nie może wyprostować całkowicie, więc zawsze musi stać w takiej trochę przygarbionej pozycji. Nie da rady mu wyprostować, jak widzicie, zawsze jego kolana będą pod takim lekkim kątem. No i oczywiście ruchoma jest jeszcze jego głowa dyniowa. Dynia się prezentuje następująco, jest taka złowroga. No i tutaj ma ten taki płomień, taką grzywę jakby z płomieniem, bo to miało imitować takie płomienie tutaj z tej, z tej dyni wychodzące. Mm. No cóż, taka oto figurka. Całkiem spoko, mnie się podoba. Ale najbardziej z tej serii podoba mi się sęp. Jest tutaj przedstawiony jako taka stara yy, postać tego Adriana Toomesa, czyli ten taki, no można powiedzieć, dziadek nieodmłodzony. I ta figurka jest naprawdę mega. Jest on fajnie przygarbiony, bo praktycznie yy, jego głowa to aż zjechała tutaj do, do klatki piersiowej. Całkowicie jest to widać, że ma tutaj takiego garba strasznego. No tutaj ma ten charakterystyczną swoją grzywę, nawet na twarzy ma tutaj na głowie, no, ma te takie plamy, które stare osoby mają już. Tak samo, nie tylko na głowie, ale jeszcze i na dłoniach. Tutaj ogólnie na ciele ma te takie plamy. Skrzydła ma całkiem fajnie zrobione, ponieważ możemy ruszyć sobie jego rękami w łokciach i no cóż, te skrzydła się wtedy rozdzielają, no ale, ale, ale są, ale są. No stawy też kulkowe ma tutaj, no już strasznie wyrobione, bo ja tą figurkę tak samo kupiłem używaną, chociaż lewa ręka jeszcze ujdzie, ale, ale prawa jest już strasznie wyrobiona, jak widać. No ma on ruchomą głowę, tylko pod takim kątem, że może ją sobie obracać na boki oczywiście. Ruchomy jest też w pasie, no i oczywiście w kolanach i w biodrach.
Bardzo fajna figurka, bardzo ją lubię. Szkoda, że jej nie miałem w dzieciństwie. Jakbym miał go w dzieciństwie, uuu, mnóstwo zabawy by nim było. Jakby sobie tak latać nim. Ale by było super takim sępem latać. O. No już sobie wyobrażam, jak ta zabawa by wtedy wyglądała. No cóż, moi drodzy. Także tak wyglądały dwie figurki z serii Bug Busters. Yy, Srebrna szabla jest jeszcze całkiem fajną figurką, taka mocno chromowana jak, jak, jak Silver Surfer, ale raczej jej nie będę posiadał, a tego Spidermana to już na pewno w ogóle. No i tyle z mojej strony. Dzięki za oglądnięcie, mam nadzieję, że się podobała ta seria i do następnego. Cześć.